Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, a ja wczoraj zebrałam bób. Już czas najwyższy, troszkę go przeorała pogoda, tak to nazwijmy. U nas ciągle padało, wiatry, także troszkę był połamany już, ale zbiory są naprawdę fajne. W tym roku wysiewałam bób karmazyn dosyć późno, dlatego zbiory dopiero teraz albo już natychmiast, kto wie. Ten rok jest dziwny, jak wiecie, i pogodowo, a u mnie już w ogóle jest wszystko do tyłu, także ja się bardzo z niego cieszę i będziemy testowali w tym roku właśnie karmazyn. Zobaczymy, jak w smaku. Testowali, jedliście taki? Ja pierwszy raz będę jadła ten bób, zawsze jadłam taki zielony, tradycyjny i kupowałam. W zeszłym roku wysiewałam bób jankiel, a w tym roku z racji tego, że już nie dostałam zwykłego bobu, dostałam karmazyn, który ma, zobaczcie, piękny kolor, taki właśnie różowy, z taką soczystą zielenią. O, tutaj. Także zobaczymy, jak w smaku. Kojarzycie? Dajcie znać, który lepszy. Miłego dnia.